Tu Milenka. Jak zobaczyliście, to mam trochę dziwny, nie trochę, ale bardzo dziwny głos. Akurat w rzeczywistości to lepiej brzmi, ale no. Nie martwię się o to, że ktoś będzie spamować na czacie: Milena, co ty masz za głos? A ja mam po prostu taki normalny, nie wiem, o co wam chodzi. Ja naprawdę nie rozumiem was, Boże święta. A w ogóle jak w tle będzie słychać jakieś różne odgłosy, to nie wnikajcie, bo ciągle pracuję, a ja to no, gram. <laughs> Chyba cichego miejsca. Tak to domu jest taki chaos, o mój Boże. No, właśnie przedtem miałam odcinek, ale właśnie przez przypadek go skasowałam. No może będzie na YouTubie ten ciąg dalszy, właśnie tamty odcinek, ale to nie wiem. Właśnie szybko włączyłam, żeby jeszcze było, ale niestety się bardzo się to nie, no. Trochę miałam problemy techniczne, więc proszę nie spamujcie na czacie, ale no co ty robisz? No jak w ogóle mam widzów, bo ja mam tylko jedną subskrypcję albo dwie, nie wiem. Bo nie wiem, czy ktoś mnie zasubskrybuje. No dobrze, jak będę niewyraźnie mówić, to przepraszam bardzo, ale ja mam problemy z mówieniem. Ojejciu. Jejciu, jejciu, jejciu. No, tak czy owak było jest bardzo dużo tutaj, no. Jest. Było trochę Polaków, a ja nie rozumiem, o co mi chodzi. Dobrze, lol. Na niebieskich, bo tylko jedna osoba została z niebieskich, a tak to skończymy tylko rundę. Chociaż i tak bardzo mało, Boże święty. Tutaj jest tamtej jak było fajnie, było śmiesznie. No fajnie było, tyle co wam powiem. O, dobrze, lol. Ale kozak. No ktoś tam już gra chyba. Dobra, chyba zagramy następną rundę, ale to w następnym odcinku, bo teraz tak za bardzo nie mam czasu, żeby następną grać, bo mam trochę dużo do roboty, żeby tam wysłać ten odcinek, więc pa pa!